Jezu mój, Ty wiesz, po co Ty zostałeś zdradzony. Ty wiesz, po co Ty zostaniesz ukrzyżowany. Ty wiesz, za co Ty umierasz. Ty masz w tym sens. Ty wiesz, że Twoja śmierć zwiastuje początek. Chciałabym, aby ludzie na ziemi właśnie tak podchodzili do śmierci. Z drugiej strony, żeby potrafili dziękować Tobie za to, że Ty odkupiłeś nasze grzechy, że Ty je, że Ty nam je darowałeś przez to swoje ukrzyżowanie. Kochany mój, a jak my podchodzimy do tej zwykłej ludzkiej śmierci, czy też o niej zapominamy? Czy też przechodzimy obok cierpiącego człowieka, odwracając głowę i zwracając uwagę tylko na wierzchnią jego warstwę? Czy może potrafimy dziękować za to, kim dla nas był, jest ten człowiek, co ten człowiek wniósł w nasze życie, jakie kolory w nim zostawił. Dosyć często nawiązuję do, na tym kanale do kolorów. Ale widzisz, Jezu, wydaje mi się, że całe nasze życie ma wszystkie kolory tęczy i tylko od nas zależy, jak my będziemy je postrzegać. Twoja śmierć tak naprawdę tylko na pierwszy rzut oka jest końcem, bo przecież doskonale wiemy, że wcale końcem nie jest, jest początkiem nowego życia. Życia innego, ale lepszego. Ty umierasz z prawdziwą satysfakcją, zasłużoną satysfakcją. Masz prawo odpocząć po tym, czego dokonałeś. Masz prawo odpocząć po tych wszystkich prześladowaniach. Ale ty masz pełną świadomość, że ty wrócisz, że ty zmartwychwstaniesz, że ty będziesz z nami.
Kochany, czasem mam wrażenie, że w tym naszym ludzkim cierpieniu potrzeba podobnej świadomości, świadomości wzajemnej obecności, bo przecież to, że ktoś umiera, nie oznacza jeszcze, że zniknie z naszego życia nieodwołalnie. Może nie zmartwychwstanie od razu, ale przyjdzie czas, kiedy się spotkamy. Przyjdzie czas. Mój, mój drogi, chciałabym, aby ludzie w natłoku rodzinnych i konsumpcyjnych wrażeń nie zapomnieli o tym, co jest istotą tych świąt. Nie zapomnieli o tym, że tak naprawdę istotą tych świąt jesteś ty i twoja śmierć, która jest początkiem. Początkiem życia dla ciebie, ale tak naprawdę dla każdego człowieka z osobna, bo każda śmierć może być początkiem, a tym bardziej twoja, Jezu, tym bardziej twoja. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.